Cześć, z tej strony Kamila, serdecznie Cię witam na moim kanale. Dzisiaj taki krótki film z prezentacją projektu na warsztat stacjonarny na zlocie CraftyShow w Poznaniu, który się odbędzie dwudziestego siódmego września. Na ten warsztat przygotowałam blejtram, który wykonamy sobie wspólnie od podstaw, to znaczy tworząc mediowe, przepiękne tło, takie strukturalne, wykorzystując zarówno wzór z maski, jak i stempelki, dają, dodając takie metaliczne elementy i tworząc taką bogatą, przestrzenną kompozycję. Na tym warsztacie będziemy tworzyć mediowe tło, zarówno tło blejtramu, jak i te wszystkie papiery, które tutaj są użyte na warsztacie. Także nauczysz się pracować i zarówno właśnie z płótnem, i z papierem akwarelowym, jak sobie radzić, jak sobie tworzyć takie fajne, ciekawe tła, które będą Ci pasowały zarówno do papierów skrapowych, które masz, jak i do zrobienia samodzielnie papierów skrapowych, jeżeli na przykład będziesz potrzebować jakichś papierów w określonej kolorystyce, a nie posiadasz ich w swoich zasobach. Tła mediowe będziemy tworzyć z wykorzystaniem proszków Color Glow od thirteen Arts. Wykorzystamy tutaj trzy kolory proszków i w zestawach warsztatowych każdy dostanie po porcji takiego proszku. Nie będzie to cała, całe duże opakowanie, ale będzie tego proszku na tyle wystarczająco, że swobodnie zabierzesz sobie do domu i jeszcze w domu będziesz sobie mogła dużo podziałać z tymi proszkami, pobawić się, pokomponować, zobaczyć, jak pięknie one ze sobą reagują, jakie dają śliczne kolory. Oprócz proszków i wspomnianych teł wykonanych samodzielnie na papierach akwarelowych wykorzystamy jeszcze te przepiękne kwiaty z kolekcji zimowej Alchemy of Art. I one, jak widzisz, świetnie się sprawdzają nie tylko w zimowych właśnie pracach, ale w takim, w takiej romantycznej, delikatnej, przepięknej pracy też super się sprawdzają. Ten blejtram jest y, świetny zarówno na zdjęcie, zdjęcie ślubne, zdjęcie twoje wspólne z kimś bliskim, zdjęcie rocznicowe. Ja tutaj mam takie trochę może nie bardzo dopasowane, ale tak mniej więcej to jest wyjęte z innego albumu, ale widzisz, że już nawet takie zdjęcie jak to dużo daje, jeżeli masz jakieś fajne zdjęcie. A jeżeli zdecydujesz się nie używać zdjęcia, to możesz też zrobić sobie tutaj taką fajną, jakąś motywacyjną sentencję. Można wtedy oczywiście dopasować rozmiar tutaj tej maty, która jest podstawą blejtramu. Oprócz pracy z akwarelkami Color Grow i z pastą strukturalną będziemy jeszcze pracować z woskami. Tutaj jest takie delikatne, subtelne metaliczne i złocenie, bo tutaj są dwa kolory wosku i taki drugi kolor wosku zielonkawy, który przepięknie współ-, współgra z kolorystyką tego blejtramu. Będziesz też mogła dopasować sobie kolorystykę nieco pod siebie, bo równie pięknie będzie wyglądał ten blejtram, jeżeli podstawowym kolorem będzie, będzie ten tutaj łososiowy, a dodatkami będzie ten drugi taki zgaszony zielony. Też będzie to ślicznie wyglądało. Koszt warsztatu wraz z materiałami to sto pięćdziesiąt złotych i tak jak wspomniałam, oczywiście wszystkie materiały do wykonania tutaj tego blejtramu dostaniesz, czyli wiadomo papiery, kalkę, blejtram, ten arkusz z kwiatami będzie na pewno z zapasem tych materiałów, jak również proszki, które potem zabierzesz ze sobą do domu. Pozostałe media będą do wykorzystania w czasie warsztatu, ale nie będą one w pakietach warsztatowych. Na warsztat mamy trzy godziny i w ciągu tych trzech, trzech godzin zrobimy całość lub większość tego projektu. Zawsze staram się na warsztaty takie stacjonarne, szczególnie na zlotach, gdzie mamy mocno ograniczony czas, wybierać projekty niezbyt rozbudowane, które dają fajny efekt, sporo uczą, ale jednak da się je skończyć w czasie warsztatu, bo nie każdy później ma czy materiały, czy przestrzeń w domu, żeby sobie taki projekt warsztatowy dokończyć. Tutaj może się okazać, że nie zrobisz w stu procentach całości tego projektu, jeśli chodzi na przykład o budowanie tutaj kompozycji, ale większość na pewno zdołasz zrobić w czasie warsztatu. Zapisy na warsztaty są na mój adres mailowy, który znajdziesz sobie w opisie filmu i zapisy, ponieważ zlot jest na dwudziestego siódmego września, to zapisy będą do około dwudziestego września, no bo wiadomo, muszę zapis-, zamówić materiały, przygotować materiały warsztatowe i zrobić zestawy. Serdecznie Cię zapraszam do wspólnego działania ze mną i mam nadzieję do zobaczenia na zlocie. Nawet jeżeli nie wybierzesz moich warsztatów, to serdecznie Cię zapraszam po prostu do przyjechania na zlot. A dzisiaj Ci już bardzo dziękuję. No i do zobaczenia. Cześć!